Cześć, ja nazywam się Ania i prowadzę blog Art of Life. Dzisiaj znajdujemy się na bardzo fajnym tle, bo z książkami i z miłą chęcią opowiedziałabym Wam o tych książkach, które najlepiej mi się czytało i o autorach, po których najczęściej sięgam. Ale z racji tego, że mam coś tam wspólnego z biologią w moim życiu, to chciałam Wam powiedzieć o książkach, po które najlepiej sięgać, kiedy przygotowujemy się do matury właśnie z biologii. Czy tak naprawdę potrzeba nam aż takiej dużej ilości książek? Czy potrzeba zrobić aż tak dużo zadań? I czy to wszystko jest prawdą, czy mitem? Także zapraszam. Po pierwsze, podręczniki. Nieważne, czy to będą podręczniki, tak jak tutaj mam ja z Operonu, czy to będą podręczniki z Nowej Ery, to nie jest istotne. Taki podręcznik na pewno warto mieć, czy to jesteście na biochemię, czy na innym profilu, czy w ogóle na profilu, który nie jest biologią, a biologię chcecie zdawać, to ten podręcznik tak naprawdę zawiera w sobie całą tą wiedzę, którą Wy powinniście wiedzieć. My wiemy, że te podręczniki są grube, wiemy, że też są czasami opisywane takimi słowami, które nie za bardzo nam przypasowują. Stąd też warto kupić inne książki albo szukać wiedzy gdzieś indziej, o czym Wam powiem. Ale to nie zmienia faktu, że systematyczna nauka właśnie z książek, które są preferowane do ym, tych profili, y, jest taką podstawą, którą trzeba mieć i którą oprócz tego, że chce, trzeba mieć, trzeba ją czytać i systematycznie się nią uczyć. Oczywiście jesteśmy w stanie nauczyć się tych trzech grubych książek szybciej niż w trzy lata. Przykładem jestem ja i wielu moich uczniów, których przygotowuję nawet w pół roku, więc to jest możliwe. Ale pamiętajcie, że, że tak naprawdę wszystko zależy od tego, jakie macie możliwości. Czy jesteście w stanie się tak mocno zdyscyplinować, żeby uczyć się systematycznie, ciągle powtarzać, każdego dnia otwierać tę książkę i podejść do tego na tyle poważnie, że na przykład w pół roku czy w rok zrobicie to sami, czy nie lepiej jest to robić systematycznie w szkole z tygodnia na tydzień, pomimo tego, że materiału jest bardzo dużo, ale robiąc to systematycznie przez tak długi okres czasu, łatwiej tą wiedzę sobie możemy utrwalić i czujemy się po prostu pewniej. Sprawa druga. Jeżeli chodzi o zadania różnego typu, um, istnieje wiele popularnych różnych książek z zadaniami do takiego przygotowania się do matury. Prawda jest taka, moim zdaniem, że najlepiej jest robić zadania, które są zadaniami typowo maturalnymi, albo z matury próbnej, albo z tej oficjalnej, żeby je przerabiać sobie. Teraz są też strony internetowe, które już kategoryzują zadania maturalne z bezkręgowców i robimy tylko i wyłącznie bezkręgowce, kiedy sobie je omówiliśmy, bo zobaczenie takiego zadania, które jest na maturze, często jest całkowicie innym zadaniem niż te, które mamy na przykład w kartach pracy czy w ćwiczeniówkach.
Bo te zadania, które są w tych kartach pracy, w tych ćwiczeniówkach, są zadaniami, które mają nam pomóc utrwalić i zapamiętać wiedzę, ale nie ją wykorzystać i tu nie chodzi bardziej o jej logiczne mm, poruszanie się w niej, tylko o tym, żeby zapamiętać tak dużą wiedzę, jaką e, niestety jest biologia. I stąd warto jest od samego początku robić zadania maturalne i nawet jeżeli robicie je źle, to sprawdzać je z kluczem. I potem, kiedy powtarzacie sobie potem na przykład całą książkę, to znowu je zrobić i zobaczyć, czy teraz też robicie je z błędem, czy może już zapamiętaliście, o co w tym wszystkim chodziło. Te zadania na maturach rok w rok, e, wiadomo, są inne, ale są do siebie w pewien sposób podobne i robiąc ich jak najwięcej e, i wyciągając z nich jak najwięcej, bo sam fakt, że je zrobiliśmy, jeszcze nic nie wpływa, to pozwala nam to, żeby uzyskać jak najwięcej punktów na maturze, a przecież o to w tym wszystkim chodzi. Oczywiście jest wiele książek, których ja mogę polecić do e, nauki czegoś takiego. E, to są książki, które są łatwiejsze, to są książki, które są trudniejsze. E, jedną z książek, którą już mam od swojej wręcz matury i do dziś na niej uczę swoich uczniów, jest to Biologia tydzień po tygodniu i jest to książka o dużo wyższym poziomie niż poziom maturalny, moim zdaniem. I wszyscy moi uczniowie zawsze mają z tą książką problem i nie za bardzo ją mm, lubią, ale ja zawsze powtarzam, że jeżeli zrobisz takie zadanie, to zrobisz i na maturze, dlatego że na maturze potem się okaże dużo łatwiejsze, no i tak potem w faktycznie jest, że ta książka ma troszeczkę wyższy poziom. Ja bym powiedziała, że tutaj są zadania typowo właśnie na wykorzystywanie wiedzy. Tu nie ma prawie żadnych zadań, które wymagają wypisz w punktach albo coś takiego. Stąd też ona jest fajna na rozwijanie takiego logicznego myślenia. Nawet nie chodzi mi o to, że trzeba znać teraz rozwiązania do każdego zadania, bo niektóre zadania są naprawdę bez sensu albo ponad tą maturę za bardzo, ale jak najbardziej rozwijają logiczne myślenie, dedukcję, indukcję, rozwiązywanie zadań, pokażą, pokazuje cały przekrój różnych zadań, schematów, em, możliwości, testów otwartych, rysunków, rycin i tak dalej. Więc spotkanie się z czymś takim na pewno polecam. E, są też rozmaite, różne inne książki, e, które spotykamy e, i one też będą dobre, jeżeli będziemy dobrze je wykorzystywać. Ja jestem zwolenniczką wykorzystywania zadań typowo maturalnych i właśnie tej książki, bo też uważam, że robienie po stu zadań, zadań codziennie nie wpływa na jakość naszej matury, bo możemy zrobić sto zadań, ale potem przejedziemy z kluczem i dobra, było źle, było dobrze, było źle i tak naprawdę nigdy nie przeanalizujemy tych złych zadań i ich nie zapamiętujemy. Lepiej zrobić sobie dziesięć, piętnaście, ale dobrze je zrozumieć, zrozumieć temat, w którym się poruszamy, e, zrozumieć em, cały schemat rozwiązywania zadania, wtedy jest nam łatwiej tak zwanie wbić się w klucz. E, bo wbijanie w klucz też jest czymś, e, co jest z jednej strony zawsze taką zmorą dla ucznia, a z drugiej strony jest to bardzo coś logicznego. Dużo osób uważa, że bardzo ciężko jest się wbić w klucz, ale ja Wam podam taki przykład, jak to mniej więcej wygląda dla osoby sprawdzającej. Kiedy ktoś na przykład mówi nam, że nie wbiliście się w klucz, bo napisaliście za dużo. To się zdarza czasami. Pytanie brzmi, jakiego koloru jest auto. Dajmy na to, że auto jest koloru czerwonego, więc powinniśmy dać odpowiedź auto jest koloru czerwonego. Natomiast często jest tak, że ludzie piszą, auto jest koloru czerwonego, kolor czerwony wynika z wymieszania czegoś tam, czegoś tam, czegoś tam w procesie takim, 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 takim i opisujemy cały proces, mechanizm powstawania tej farby i w wyniku czego widzimy kolor czerwony. Dodajemy jeszcze tego optykę, dzięki czemu widzimy, no i tak dalej. Więc faktycznie odpowiedź, że auto czerwone jest tam, ale jest tam tak dużo różnych rzeczy, e, tak jakby po prostu uczeń nie zrozumiał pytania. I często tak jest, że widząc jakieś pytanie z biologii, jest oczeku-, jakby osoba sprawdzająca oczekuje jednego zdania, jednego wyrazu, trzech zdań stricte do tego pytania, a uczniowie opisują właściwie cały temat, który tego dotyczy, a potem nie mają za to punktów, bo to nie tyczy się tego, o co było zapytane. Także ćwiczeniówki, karty pracy, wszystkie wszelakie zadania, które sobie znajdziemy, jakieś testy na internetach czy um, zadania w książkach są fajne, ale zazwyczaj są po to, żeby utrwalić naszą wiedzę e, czysto teoretyczną. Natomiast, żeby potem sobie z tym poradzić na maturze, warto rozwiązywać zadania maturalne, sprawdzać je z kluczem, czytać te takie długie opisy, za co te punkty są dawane, za co nie są dawane, czego oczekują. E, Jak czegoś nie rozumiemy, nie rozumiemy, wracamy do podręcznika, czytamy ten temat jeszcze raz. Jak nie rozumiemy w podręczniku, wtedy szukamy innych źródeł, które są w stanie nam wytłumaczyć ten temat w taki sposób, żeby był dla nas przystępny. Bo wiadomo, podręczniki piszą ludzie i inne książki również, i rzeczy w internetach też. I każdy ma troszkę inny styl pisania, inny styl opowiadania i tłumaczenia. I nie każdemu, każdy musi przypodobać się, wiadomo. Sprawa trzecia. Jeżeli chodzi o powtórki, tutaj to jest chyba jedyny aspekt, w którym ja polecam Vademecum. Dlatego, że Vademecum nie polecam do nauki z lekcji na lekcję, z dnia na dzień, e, czy typowo do matury, dlatego, że Vademecum ma w sobie tylko najważniejsze rzeczy, e, bardzo takie minimalistycznie opisane e, i one się przydają właśnie do powtórki. Do tego, żeby sobie zobaczyć hasła klucz, jak czegoś nie rozumiemy, to żeby sobie zobaczyć definicję albo przeanalizować schemat. Natomiast zazwyczaj w vademekach nie ma opisu całych schematów, procesów krok po kroku, bo wtedy te vademecum nie miałoby trzystu stron, tylko miałoby tysiąc stron. Z tej racji vademecum do powtórek, czy to do danego działu, czy to do danego podręcznika, czy to do całości przed samutką maturą jest ok. Natomiast jeżeli chodzi o taką naukę bieżącą, to raczej jako coś pomocniczego. Ja mam dwa vademecum, które uważam, że są w porządku.
I oczywiście em, można by tutaj dodać troszeczkę nowsze wydania. One się dużo nie różnią, ale są na pewno bardziej atrakcyjne, jeżeli chodzi o całą szatę i grafikę. Ja mam jedno repetytorium z Grega i to jest takie typowe repetytorium, które jest tylko i wyłącznie do powtórki. Pomimo tego, że naprawdę jest tu sporo tekstu i to jest tak okej wszystko tutaj przedstawione, to, to nie jest rozbudowane. To jest coś, co ja muszę sobie przypomnieć, będzie jakaś powtórka z czegoś i nie mam teraz czasu przeczytać całego działu, który ma stron sto do stu pięćdziesięciu, więc biorę sobie repetytorium, gdzie ten dział będzie miał dwadzieścia stron i ja już mniej więcej będę mógł sobie odtwarzać, co tam w głowie było. A druga sprawa to jest paszport maturzysty. To też jest już książka chyba z dwa tysiące trzynastego roku, więc ona też jest przeze mnie już dość wyniszczona. Ale tą książkę, tę książkę lubię za to, że jest kolorowa. Tamto repetytorium nie jest, a, a to jest. My wiemy, że matura jest czarno-biała, więc nie boimy się tego, że te kolory są tak strasznie ważne, ale dla osób, którzy są wzrokowcami, kolory bardzo dobrze pomagają, jakby są czymś, co ułatwia im naukę. Po drugie, takie podręczniki, które są właśnie koloryzowane, schematy, które są gdzieś tam wyostrzone, podkreślone, pozwalają nam na trochę lepsze zrozumienie tematu, na szybsze jego zapamiętanie, ale oczywiście to nie jest też pełnowymiarowa wersja tekstu, którą my powinniśmy wiedzieć. Jak najbardziej jest to coś do powtórki, stąd też nazywa się paszportem maturzysty, a nie kompendium wiedzy. Jest też taka książka jak Biologia Campbella. Bardzo, bardzo gruba książka. I to jest książka, którą ja polecam osobom, które są naprawdę zainteresowane biologią, które naprawdę podchodzą do tego poważnie albo biologia ich po prostu bardzo mocno interesuje. Dlaczego? Dlatego, że ta książka jest strasznie gruba, raczej nauczenie się jej w rok wymaga dużej sumienności od nas i też to nie o to chodzi, jeżeli zależy nam typowo na maturze, to jest troszkę inny styl nauki, ale biologia Campbella naprawdę ma super opisane wszystkie mechanizmy, procesy, sytuacje, które w biologii się dzieją. Bym powiedziała nawet, że to jest taki poziom licealny łamany przez akademicki. To jest książka, która jeżeli ktoś pójdzie na um, studia biologiczne, jakąś biologię molekularną, biologię stosowaną, ochronę środowiska i pokrewne temu kierunki, to prawdopodobnie z, tej z tą książką się zetknie, więc będzie mu na pewno łatwiej się w niej poruszać, jeżeli będzie się w niej poruszać wcześniej, a też warto z takimi książkami się zaprzyjaźniać. Podobnie jest w sytuacji um, chemii. Tutaj troszeczkę odbiegnę na chwilę od biologii, ale do biologii jest bardzo podobna książka. Ja akurat mam teraz przy sobie chemię. To jest krótki kurs. Jest to książka Harta.
Bardzo gruba książka, ale z drugiej strony jest tutaj wszystko, co powinniśmy wiedzieć akurat z chemii, a w krótkim kursie od biologii z biologii. To też są książki akademickie, czyli troszeczkę um, wyższym poziomem niż maturalny, ale dla osób zainteresowanych, dla osób zainteresowanych olimpiadami, dla pasjonatów, dla tych, którzy nie do końca rozumieją to, co jest napisane w ich podręczniku, naprawdę warto do tego zerknąć. Niekoniecznie, żeby przed maturą uczyć się całej książki, ale do poszczególnych wyjaśnień, do takiego ogólnego zrozumienia tego, co czytamy, tego, co się uczymy, uważam, że jak najbardziej. Dodatkowo warto zaopatrzyć się w atlas anatomiczny, chyba że ktoś naprawdę lubi się uczyć z komputera, z tableta czy z telefonu. Ja akurat nie za bardzo, bo męczą mnie oczy, ale e, takie atlasy anatomiczne są naprawdę bardzo fajne. E, pomimo tego, że wiadomo, że układ kostny, układ mięśniowy w naszych podręcznikach tam zajmuje, nie wiem, dziesięć piętnaście stron, e, cały dział może z pięćdziesiąt, może nawet przesadziłam, to taki atlas anatomiczny z pewnością ułatwia zrozumienie tego wszystkiego i um, takie zwizualizowanie sobie, gdzie co jest, jak wygląda, jaką ma wielkość, czy ta kość naprawdę jest długa, czy jest płaska, może jest równokształtna, czy ten mięsień jest podwójny, dlaczego tam potrzeba aż tyle mitochondriów i tak dalej. Takie atlasy anatomiczne naprawdę są pomocne, a dla osób, które chciałyby studiować potem dalej coś pokrewnego z biologią, czy to będzie medycyna, czy to będzie jakiś lekarsko-dentystyczny, czy to będzie sama biologia, taki atlas anatomiczny na pewno się przyda, on się nie zmarnuje i to nie są wyrzucone pieniądze. I przedostatnia sprawa, coś, co jest już prawie że wymarłe, ale coś, do czego ja sięgam do dziś dnia, od już chyba czasów gimnazjalnych, to jest encyklopedia biologii. I teraz można się pośmiać chwilę, bo wiemy, że wszyscy używamy Wikipedii, wszyscy używamy internetu do e, jakichś terminów, ale e, przez to, że do Wikipedii dostęp ma każdy z nas i to my tworzymy tą Wikipedię, tę Wikipedię, e, to ona nie do końca musi być poprawna. Jeżeli już używamy internetu, to szukajmy słowników technicznych. Szukajmy słowników, które będą tłumaczyć naszą dziedzinę. Wiemy, że niektóre pojęcia pojawiają się w różnych dziedzinach nauki, stąd też lepiej mieć słownik techniczny. Ja używam często encyklopedii biologii, jeżeli jestem w domu, bo wiadomo, nie będę takiej książki taszczyć wszędzie, ale jeżeli jestem i jest mi pod ręką, to jak najbardziej próbuję sobie porównywać, co jest tutaj, co jest w internecie i znaleźć się między tą prawdą a tym takim mitem. Bo czasami znajdujemy w internecie naprawdę rzeczy, które są absurdalne, które nie są prawdą. My się ich nauczymy, podejdziemy do matury, napiszemy je i nie mam za to punktów, a potem się dziwimy dlaczego, skoro przecież tak się nauczyliśmy. Stąd też warto sobie tą wiedzę sprawdzać. I ostatnia sprawa, No to jest oczywiście internet. Internet jako kopalnia całej wiedzy, którą możemy znaleźć. Z tym, że trzeba pamiętać o tym, że w internecie trzeba umieć się poruszać i to też może brzmi trochę zabawnie, ale prawda jest taka, że jest dużo różnych stron, gdzie ta wiedza, która jest tam napisana, w ogóle nie jest niczym poparta. Ktoś coś się gdzieś dowiedział, albo uważa, albo słyszał, albo przeczytał w czymś, co w sumie też nie jest poparte. Wiecie, amerykańscy naukowcy udowodnili, ktoś tam coś widział, a potem się okazuje, że ta wiedza wcale nie jest wiedzą naukową, jest bardziej popularną, właściwie jest jakimś gdybaniem, my to czytamy, zapamiętujemy, używamy i potem jest źle. Dlatego trzeba sobie zawsze potwierdzać to, czy to są artykuły naukowe, czy nie. Warto szukać sobie takich informacji w języku angielskim, potem jeżeli tego nie rozumiemy, tłumaczyć, bo wiadomo, że to język specjalistyczny, jeżeli chodzi o naukowy, ale warto o coś takiego zaglądać. Wiadomo, że te artykuły naukowe, te publikacje będą miały rozszerzenie i często będą na tematy takie, o których my w ogóle nie wiemy i nie rozumiemy, co tam się dzieje, ale streszczenia czy podsumowania będą czymś, co mogą nam pomóc w zrozumieniu naszego procesu, schematu, wydarzenia w biologii, którego na przykład nie rozumiemy z podręcznika szkolnego. To wszystko na dziś z tych książek. Mam nadzieję, że tegoroczni maturzyści poradzą sobie znakomicie. Pamiętajcie o tym, że to nie ilość książek decyduje o tym, jak dobrze pójdzie nam matura, a nasza praca. Nie ma też się co załamywać. Pamiętajcie, że sumienna praca, systematyczna, sam fakt, że chcemy, że się staramy, że próbujemy to zrozumieć, jest już naprawdę naszym osobistym sukcesem. Pamiętajcie też, że często oceny w szkole nie są adekwatne do naszej matury. To się bardzo często zdarza, ani też nie są adekwatne do tego, co potem będziemy w życiu robić i co, w jakiej dziedzinie będziemy najlepsi. Także z dystansem do szkoły, z dystansem do matury i do ilości książek, e, po prostu skupcie się na tym, co jest napisane, spróbujcie to zrozumieć. Biologia wcale nie jest taka trudna, także pozdrawiam wszystkich, pa pa.